Witam Was. Witajcie w dniu 21. Zaraz po moich ćwiczeniach. Jeszcze jestem taki pobudzony, ale nagrywam. Dzisiaj mam ostatni dzień pracy przed wakacjami. W nocy jadę do Londynu i jedziemy z moją partnerką we wtorek na wakacje do Sardynii. Tydzień wypoczynku, który mi się należy. Tydzień wypoczynku, który się wkleił w te 99 dni challenge'u, które robię. I tu nie przemyślałem tego wcześniej. Nie pomyślałem o tym, że w tych 99 dniach akurat wypadnie ten okres wakacji, a przecież wiedziałem o tym. No i tydzień czasu prawdopodobnie nie będę nagrywał filmów, a będę się starał nagrywać z Sardynii, ale ponoć tam jest problem z internetem, więc nie wiem, czy będę mógł wysyłać codziennie te filmy, ale będę je wysyłał na przykład po dwa, jeżeli taka będzie konieczność, jak wrócę. I powiem wam, cieszę się z tego po pierwsze, że znowuż spędzimy czas z moją partnerką. Już nie pamiętam, kiedy ostatnio byliśmy tydzień czasu razem, przez 7 dni, a teraz nawet dłużej, bo będziemy od poniedziałku tego, czyli od jutra, do wtorku, albo nawet środy następnego tygodnia, czyli to będzie około 9 dni razem. Dla mnie to jest niesamowite, że będziemy mogli spędzić ten czas razem, że wyjedziemy do Sardynii. A Sardynia w potencjale, w naszej głowie, w naszym sercu zagościła jako potencjalne miejsce, gdzie chcielibyśmy się z Anglii przeprowadzić i tam zamieszkać. Nigdy nie byliśmy ani ja, ani Sylwia w Sardynii, ale jakoś tak poczuliśmy wewnętrznie. Oczywiście urodziło się to w sercu Sylwii, ale ja to podłapałem i czuję to tą spójność, że poczuliśmy, że prawdopodobnie w Sardynii jest przestrzeń dla nas, dwójki. Przestrzeń, którą będziemy mogli zagospodarować, gdzie będziemy mogli zamieszkać, gdzie będziemy mogli stworzyć przestrzeń dla innych, gdzie będziemy mogli organizować własne warsztaty, gdzie będziemy mogli Was zapraszać i razem z nami będziecie mogli docierać do siebie samych poprzez różne praktyki, które my praktykujemy i do których będziemy Was zapraszać. Myślę, że to będzie Sardynia. Takie mam wewnętrzne przeczucie, ale czy tak się stanie? Kto wie, kto wie. Zobaczymy w praktyce. Jak to muzycy mówią, okaże się w praniu. Dzisiaj niedziela. Ostatnie przygotowania, zaraz ruszam do pracy. Jak wyjdę z domu, to dopiero się zatrzymam jutro rano około 3:00 w Londynie. I jutro jeszcze drobne przygotowania i we wtorek wyjeżdżamy. Chwała Bogu, że mogło się to ziścić. I dla mnie osobisty, wewnętrzny sukces, bowiem sam w 100% sfinansowałem ten wyjazd. Zarobiłem pieniądze, wysłałem do Sylwii, ona zabukowała, ona wszystko zorganizowała, ona jest cudownym organizatorem, więc wszystko zorganizowała i jedziemy, ale ja to pierwszy raz w życiu od samego początku do końca sfinansowałem. Próbuję sobie przypomnieć, czy było już takie wydarzenie w moim życiu. Prawdopodobnie może było, ale ja nie pamiętam. Nieważne. Iści się, realizuje się, wyjeżdżamy. A i to jest niesamowite. Wierzę w to, że to jest początek jakiegoś naszego nowego życia i początek miejsca, które tak naprawdę szukamy, żebyśmy mogli tam się zatrzymać i dalej, dalej realizować plany z naszej mapy marzeń, którą wcześniej Wam pokazywałem.
Wysyłam wam wielką miłość, kocham was wszystkich. Niewielka grupa, ale jednak jest, która w jakiś sposób mnie obserwuje. I łapki w górę, trzymajcie się. Wszystkiego najlepszego każdego dnia. Ciśnijcie, dużo miłości do siebie, dużo wdzięczności za każdy, każdy dzień, jaki możesz spędzić, za każdą, każdą chwilę, jaką masz dla siebie, za wszystko, co możesz zrobić, niezależnie od tego, w jakim miejscu jesteś. To jest najlepsze miejsce dla ciebie i w tym miejscu możesz budować od dzisiaj, od tej chwili cały, cały, cały swój świat, w którym żyjesz. Miłego dnia i do następnego.